Cześć widzowie, z tej strony Smurfik, wraz ze mną jest Krokiet, head admin serwera kithc.eu.
Siema, z tej strony Krokiet.
Wam widzowie chciałbym podziękować za tak pozytywny odbiór pod poprzednim wywiadem z Lordem Trickerem, a dzisiaj przeprowadzimy właśnie wywiad z Krokietem, no i wszystkie pytania, które ujrzycie w odcinku, były brane z mojego Discorda, dlatego jeżeli nie chcecie przegapić takiej okazji, by zadać komuś jakieś pytanie, to zapraszam was serdecznie na Discorda, którego znajdziecie w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. No i co, no to może zacznijmy od takich luźniejszych pytań, żeby cię tutaj trochę rozkręcić.
Mhm.
Powiedz mi, od kiedy jesteś w środowisku Minecrafta i czy przed KITHC prowadziłeś jakieś lub uczestniczyłeś w innych projektach związanych stricte z Minecraftem?
O, <clears throat> siema w ogóle, dzięki za zaproszenie. Jeszcze raz się tutaj przywitam. Od kiedy jestem w środowisku Minecrafta? No powiem ci szczerze, że nawet nie pamiętam, bo od dzieciństwa tak naprawdę, można tak powiedzieć, uczestniczę tutaj w Minecrafcie, w community. Najpierw jeszcze przed Blazing Packiem w community MCHC, czy SKKF-a, czy Xcrafters, a później już wiadomo, przyszło MCHC, przyszedł Blazing Pack już tak na większość serwerów, tak jak na Craftcore, więc tutaj już jako lider można powiedzieć, że się wykazywałem. To było dawno, w sumie od 2000 chyba 17 albo 18 roku prowadzę gildię.
Kurde, to już 8 lat w sumie.
No i coś takiego będzie. 18, coś końcówka 18, już tak dokładnie nie pamiętam, kiedy przejąłem farty, bo ja fartów Gildii Fart nie założyłem. Gildię Fart założył Karku, później już przestał grać i ja po prostu przejąłem po nim, że tak powiem, gildię. No i co? A czy miałem jakieś projekty wcześniej inne? Przez chwilę robiłem serwer, nazywał się AHC. Niestety skończył się z jedną edycją tylko i wyłącznie. Problem był taki, że znaczy problem, to była nawet zaleta tego serwera, że na początku jak startowaliśmy, to serwer był zrobiony trochę budżetowo, można powiedzieć, i mieliśmy po prostu i bez sektorów start i mogło wejść, nie wiem, z 500 czy 600 osób maksymalnie na ten serwer, a chciało wbić 2000.
O kurde.
<laughs> No i edycja się dość szybko skończyła, bo wtedy był target tych dużych gildii, a wiadomo, jak duże gildie nie mogą grać wszystkie razem, no to się to posypało niestety. No i te zarobki z tego serwera nie były jakoś tak turbo duże, więc technikowi nie chciało się prowadzić dalej tego serwera, nie?
Okej, a pamiętasz może, w którym to był roku ten serwer?
To był chyba 19 rok IHC, wydaje mi się, że 19, 20, coś takiego. Wtedy to była ta edycja jedna. Jeszcze na PS Gaming siedzieliśmy, bo pamiętam, że PS Gaming wtedy zostało przejęte przez Matrepa razem właśnie z ekipą od X-Lite'a. Pamiętam, rozmawiałem z Botelerem o tym, żeby baner powiesić na <laughs> PS Gaming i była dyskusja o tym, jak ten serwer wygląda i tak dalej, nie? Więc to też tak na początku niechętnie do tego podchodzili, ale koniec końców no, udało się na PS Gaming nawet promocję zrobić, więc to było już w tamtych czasach to było w ogóle coś, nie?
Kurde, to fajnie, fajnie ci powiem.
No dobra, to powiedz nam, dlaczego zamknąłeś gildię Fart i czy planujesz w przyszłości znowu otworzyć rekrutację do tej gildii?
<clears throat> Farty zostały zamknięte w sumie i zostały zamknięte i nie, bo pamiętam, jak było takie wielkie zamknięcie Gildii Fart, to wtedy był ten okres chyba pokraftcore'owy, gdzie się po prostu te gildie zamykały. Tam pamiętam, że Gildia B się zamykała, BSQ się wtedy zamknęło, Mowy się zamknęły tam z początkiem roku i wszystkie gildie tak po prostu leciały. I pamiętam, że my wtedy z fartami, to było chyba zaraz po tym, jak Bedy ogłosiły, że się zamykają, to my chyba byliśmy jaką drugą taką gildią i później się zaczęło to całe zamykanie gildii. W ogóle to było tak, że nie chciało nam się już, po prostu ten craftcore dla mnie strasznie był taki intensywny, tam prawie miesiąc edycji było, dzień w dzień nagrywaliśmy vlogi na Gildię Fart, co chwilę coś robiliśmy, aż w końcu no, za dużo tej intensywności było i ja już nie dałem rady, nikomu się z liderówki już też później nie chciało i stwierdziliśmy, że trzeba to na razie zakończyć. Wtedy było takie duże zamknięcie, że nam w ogóle TeamSpeaka przeciążyło w pewnym momencie, bo tyle ludzi chciało wbić na zamknięcie gildii. Mieliśmy 256 slotów na TS-ie, TeamSpeak full, a ludzie chcieli przyjść zobaczyć, nie? Jak to zamykanie wyglądało. No i wtedy powiedziałem tam, z tego co pamiętam, że może kiedyś będzie reaktywacja, może nie. No i była reaktywacja po chyba 9 miesiącach albo 8. No i od tamtego czasu cisza. Jakby nie gramy za bardzo i też nie było ponownego takiego zamknięcia, bo uważałem, że to było bez sensu. Po prostu przestaliśmy grać, wróciliśmy tam na parę serwerów. Później twierdziłem też, że nie mam za bardzo czasu na to. To był taki największy problem, bo czy pracuję za granicą, czy też tutaj na KitHC właśnie prowadzę serwer, też życie prywatne, nie? I nie było po prostu czasu. Ale tutaj mogę zdradzić, że jeżeli Craftcore wróci i będzie edycja Craftcore'a, to farty też wrócą.
Nawet na 1.16?
Nawet jeżeli będzie edycja na 1.16, chociaż szczerze mówiąc wolałbym takiego Last Dance'a na 1.8, ale chyba nie jest to wykonalne.
Chyba właśnie nie. Kurde, no to fajnie, fajnie też ci powiem. No to jeżeli tutaj już powiedziałeś o tych gildiach, no to może przejdźmy już do takich pytań stricte związanych z Blazing Packiem, jak i z KitHC. Powiedz mi, skoro startujecie już w ten piątek o godzinie 19, to co zachęci graczy do zagrania na waszej piątkowej edycji?
To jest tak, KitHC, jak wiadomo, zawsze się tak sławiło tym, że nie ma żadnych praktycznie problemów, jeżeli chodzi o start edycji, czy też tam te dalsze etapy edycji, jak przebijanie i tak dalej. Gracze doskonale o tym wiedzą, więc to na pewno jest jedna z rzeczy, która zachęci graczy do gry na tej edycji. No wiesz, Zmiany, eventy, wszystko mamy rozpisane na naszym Discordzie. Jak ktoś by był ciekawy, to zachęcam do zajrzenia. Więc no, ja ludziom serwera nie muszę przedstawiać, ludzie bardzo dobrze serwer znają, wiedzą, że jeżeli chodzi o KITHC, to mogą grać na bardzo dobrym poziomie, jeżeli chodzi o serwer i bez żadnych problemów, więc no nic innego nie mogę powiedzieć, tylko że zapraszamy do zapoznania się na naszym Discordzie i do gry na naszym serwerze w ten piątek o 19.
Widziałem właśnie trochę rzeczy, że na changelogu tam się trochę pojawiło tych rzeczy, więc tutaj zapraszamy.
Tak, i cały czas się będzie pojawiać.
Więc zapraszamy. No i przejdźmy dalej. Czy macie w planach w przyszłości startować na 1.13+, czy raczej już planujecie do końca zostać na tej wersji 1.8.8?
To jest takie pytanie, wiesz, z kwestii, czy planujemy. No wiadomo, że tam jakieś rozmowy są między nami, administratorami, czy tam z technikami, żeby po prostu przejść na wyższą wersję, ale póki co jeszcze na Blazing Packu na 1.8 jest sporo graczy, więc my się trzymamy tego, co jest. Jeżeli po prostu nawet aktualnie nasi gracze na 1.8 stwierdzą, że oni jednak woleliby 1.16, no to my jesteśmy dla graczy, więc przeszlibyśmy wtedy na ten serwer. Jednak no, aktualnie serwery 1.16, co widać, w sumie to nie trzymają się za dobrze, więc wydaje mi się, że taki tryb Survival plus Gildia na 1.16 jeszcze w tym momencie nie miałby sensu. Trzeba po prostu poczekać, zobaczymy co będzie, co przyniesie przyszłość, nie?
Okej, a czy w takim razie uważacie się za lepszy serwer na tle innych serwerów Blazing Pack?
Tak. <laughs> Uważamy się za lepszy serwer, ale no to tak, wiesz, pół żartem, pół serio, nie? Tak jak mówiłem wcześniej, no jeżeli nawet chodzi o te problemy, nie? No mamy już 2025, serwery jeszcze mają takie problemy kilkunastu edycji, czy tam od kilku edycji cały czas te same problemy i w ogóle no trzeba sobie radzić z tym, nie? U nas mamy też dobrych techników, bo jakby nie oni, no to wiadomo, że serwera by nie było, nie? A u nas to co? Fajny serwer, też nie startujemy jakoś za często. Staramy się startować, bo moglibyśmy tak naprawdę startować co chwilę, nie? Tak jak pozwala nam na to kalendarz Blazing Packa, na to, żebyśmy co chwilę startowali. My startujemy z jednej strony z tego, że sami chcemy zrobić po prostu start, a z drugiej strony, że jak już nas trochę nie było, to żeby właśnie graczom przypomnieć trochę o KITHC.
Okej. A co w ogóle sądzisz o tym kalendarzu, który na tym Blazing Packu odnośnie startów serwerów? Dobrze na to patrzysz, czy raczej z gardą?
To czy jeżeli jest coś takiego, że serwery się po prostu pchają na chama, że tak powiem, ze startem, że na przykład co chwilę po prostu jakiś serwer chce startować bez tam jakichś na przykład większych zmian, czy bez konkretnego powodu. Jak dla mnie to jest słabe, ale to mówię tylko i wyłącznie o mojej opinii, bo ja sam na przykład nie chciałbym robić serwera w momencie, kiedy by mi się nie chciało. Może to tak powiem. A ten kalendarz jest potrzebny, bo serwery by sobie też wchodziły na głowę, nie? Bo byłoby tak, że startowałby jeden serwer, on by się tam skończył, nie wiem, po kilku dniach, czy coś takiego, czy po tygodniu i za 3-4 dni by startował już kolejny, już jak najszybciej tylko, żeby wystartować, żeby była wolna okazja. A tak to trochę ich te terminy trzymają, nie? W sytuacji, gdzie nie byłoby paczki, wydaje mi się, że i tak serwery czy siak by się dogadały ze sobą, że wtedy startujemy my, więc nie startujecie wy i po prostu jakaś tam harmonia byłaby zachowana, nie? Ale w przypadku 1.8 to mogłyby być wojny. <laughs>
<laughs> Wojny serwerów. <laughs>
Wojny serwerów, tak jak kiedyś startowało TryHC razem z, w jednym momencie też jest ciekawe, z Arivi, no.
Arivi.
To też było bardzo ciekawe. Tam widziałem, że wtedy chyba na TryHC maska była zdjęta, bo pokazywali 2000 na 2000, mieli chyba 300 czy 200 osób. <laughs> To też takie, no dość dziwne dla mnie, nie? Jeżeli chodzi o takie dwa serwery naraz, jest za małe community, żeby jest community i duże, i małe do tego, żeby dwa serwery startowały w tym samym momencie.
Okej. Dobra, a ile osób było w szczytowym momencie na KITHC? Ile osób mieliście maksymalnie w piku?
Ale to pytasz o poprzednią edycję, czy ogólnie?
A możesz powiedzieć i o poprzedniej edycji i ogólnie.
To jest tak, z tego co wiem, kiedyś rozmawiałem z, bo ja nie jestem od początku KITHC, ale kiedyś jak rozmawiałem z Simińskim, to wydaje mi się, że chyba taka rekordowa edycja to była 7000 graczy w jednym momencie, ale to było je w czasach, gdzie to nie były te rekordy.
Mhm.
Tam kiedyś, z tego co słyszałem, to rekordy były o wiele większe, jeżeli chodzi o graczy. Teraz jest to oczywiście mniej, ale nadal jest to na tyle sporo, że można jeszcze edycję podtrzymać. Więc no tak słyszałem i tak to będzie wyglądać, nie?
Okej, a na tych ostatnich edycjach jak to wyglądało z ilością graczy?
No na tych ostatnich edycjach jest to mniej, nie wiem jak się tam ludziom wydaje, ja też nie chcę wszystkiego likować, bo mnie chłopaki zabiją, jak będą słuchali tego podcastu.
<laughs>
<laughs> Dlatego wydaje mi się, że możemy powiedzieć no, o tak zwanym pomidorze, jeżeli chodzi o to pytanie.
Okej. Tutaj większość może się domyślać pewnie, ile to może być w okolicach, bo tam się nieraz się o tym mówi w tym naszym community. Więc tutaj.
No ludzie, jedni mówią o nawet 1000 czy dwóch, inni o 5, czy tam o 4, nie? Ale no powiem tak, no grajcie, bo są gracze, nie? Da radę się zawsze z kimś bić, da radę zawsze coś robić, także ja zachęcam do gry. Bo właśnie z tą maską też jest to słabe strasznie, że Ludzie jak już widzą poniżej 1000 slotów, że jest na serwerze, to im się jakoś tego dochciewa grać. To nie jest jakoś taki wyznacznik tego.
No właśnie, jak jest nawet poniżej tego 1000 osób, no to ciągle da się znaleźć tych właśnie ludzi na tej mapie, da się fajnie pobić, więc to już chyba w głowie graczy po prostu siedzi.
Tak, są gildie, które grają, nie? Które siedzą i które po prostu grają, zawsze gdzieś tam pod kuboidami jest bitka, czy na jakichś eventach, czy w jakichś tam światach. No serwer dużo dają tych urozmaiceń, nie musisz robić cały czas tego samego, tak jak wcześniej, że musiałeś brać 5-2, 4-3, seta i wychodzić na klepę i iść przed siebie szukać bitki, nie? No teraz to już masz tyle możliwości, że no ludziom się no nie może to nudzić, nie?
To prawda akurat, no. A w takim razie, która edycja KITHC była według ciebie najlepsza i ile osób na takiej edycji grało wtedy?
Nie pamiętam już ile osób. Najlepiej mi się kojarzy edycja ze skórzanymi setami.
Mhm.
To było takie box PvP dosłownie pierwsi wprowadziliśmy, zanim box PvP powstało, bo miałeś te upgrade'y tych setów, nie? <laughs> To podobnie jak teraz na tych boxach ludzie grają.
Mhm.
To mi się najbardziej tak podobało, bo było to coś nowego, takiego świeżego i właśnie ludzie też się przychodzili, dużo pytań zadawali, nie wiedzieli jak grać i tak dalej, więc to było spoko. A ile było graczy wtedy nie pamiętam już, bo to było dość dawno temu. A jeżeli chodzi właśnie o takie coś, no to to było fajne wspomnienie, no a tak to co edycje są jakieś takie właśnie fajne wspomnienia tam z Centrum Pomocy, czy z latania po mapie i oglądania tego, jak tam serwer żyje i funkcjonuje.
A już tam, jak wspomniałeś o tych skórzanych setach, to czy planujecie może kiedyś wrócić właśnie na te skórzane sety? Bo właśnie dużo osób jednak dobrze wspomina te właśnie skórzane sety i no i w sumie to jesteście w sumie teraz kojarzeni z tymi skórzanymi setami jako w sumie jedyny serwer chyba, bo na żadnym serwerze no tego nie było. Nie wiem, czemu żaden serwer jeszcze tego nie podwalił, bo to w naszym community to lubią.
No, czy tak lubią, to też tak do końca bym nie powiedział, bo jest jakiś powód, dla którego nie robimy tych skórzanych setów, nie? Bo jeżeli chodzi o to, że część graczy, znaczy większość graczy raczej woli taką stabilną rozgrywkę, nie? Można tak powiedzieć. Nie lubię mieszania, ale mieszanie też jest spoko, żeby dodawać jakieś tam od siebie różne rzeczy czy coś. A jeżeli chodzi o powrót skórzanych setów, to zobaczymy, bo nic nie jest nigdy wykluczone. My zawsze jak siadamy przed edycją, to rozkminiamy, co można zrobić inaczej w danych aspektach rozgrywki, więc zobaczymy. Nie mówię tak, nie mówię nie.
No to skórzane sety właśnie takie fajne były. Tutaj customowe, pamiętam, hity były takie właśnie, te damage właśnie.
No tak, co tam, co chwilę to się zmieniało, bo my, jeżeli chodzi o sety, no to dosłownie pionierami jesteśmy, bo na przykład wiele osób wychodzi z błędnego założenia, że pierwsze żelazne sety, jakie w ogóle były w naszym community, to były na X-Lite. Dużo osób tak mówi, że X-Lite wprowadził jako pierwszy na całą edycję żelazne sety, a to nie jest prawda, bo KITHC wprowadziło pierwsze żelazne sety, jeżeli chodzi o edycję.
Mhm.
Tylko dużo osób pamięta tą edycję właśnie X-Lite'a, bo to była chyba ostatnia, albo Czekaj, mogę mówić głupoty, ale to może była ostatnia albo któraś z tych ostatnich wtedy, kiedy oni wprowadzili te żelazne sety. Już nie pamiętam, bo to było też dobry czas temu. I dlatego właśnie z tego zapamiętali tego X-Rite'a, a KITHC tutaj było pierwsze.
No to też ciekawe, to też ciekawe. Też pierwszy raz o tym słyszę. Więc no fajnie, fajnie z tymi żelaznymi setami. Teraz w sumie to każdy to robi na edycjach, te wylaki. Dobra, wiem, że jesteś head adminem serwera i możesz nie mieć dokładnych informacji odnośnie zarobkach serwera, ale powiedz nam, czy prowadzenie serwera według Ciebie pozwala na dobre zarobki i czy mógłbyś podać takie, wiesz, widełki, takie mniej więcej, związanych z największymi edycjami w przeszłości?
Uff. <laughs> Pytanie, które każdy lubi, które każdy gracz chce znać, nie?
<laughs>
To jest tak. Jeżeli chodzi o zarobki z serwera, czy są spore? No, nie powiedziałbym tak, że da się z tego wyżyć, nie? Bo wiadomo, że ze startów serwera to nie wyżyjesz. Też zależy, jest takich dużo rzeczy, które po prostu od ciebie zależą, tak jak na przykład ile osób jest w zarządzie serwera, ile osób ma tam jakieś procenty czy coś takiego, ile się osób dzieli, nie? To wszystko jest zależne, bo co serwer to jest inaczej, nie? Jedni tam na przykład płacą administracji, drudzy nie płacą. To jest po prostu ciężko oszacować, więc wyżyć z tego się nie wyżyje. Jest to jakiś fajny taki dodatek, można powiedzieć, do życia, że tam poświęciłeś czas, nie zrobiłeś coś na serwerze. No jest to spoko. Jeżeli chodzi o konkretnej kwoty, to znowu muszę użyć pomidora, ale mogę zlikować, że chyba się nikt na mnie za to nie obrazi, że generalnie jeżeli przygotowywujemy KITHC, to na tak około, bo to różni się z edycji na edycję, to jest samych takich kosztów, żeby KITHC, że tak powiem, odpalić, to jest 20 tysięcy złotych.
No kurde, no to sporo, sporo ci powiem. No tak wiadomo, dedyki kosztują, grafiki kosztują, wszystko kosztuje w tym momencie.
No, wszystko kosztuje, trzeba, wiesz, zawsze, za każdą, tak ludzie tego nie widzą, nie? No co to tam odpalić edycję, pomyślą sobie, tam kupić dedyki, odpalić, ale nie, z tego jeszcze jest bardzo dużo innych kosztów, nie? Jeżeli trzeba wszystko te najmniejsze szczegóły kosztują. Od jakichś filmików, tak jak robimy też od Ony, czy po właśnie tak jak mówiłeś, grafiki, no tego jest sporo, czy Blazing Pack, nie? To tych kosztów jest naprawdę sporo.
To prawda, to prawda, no. Na poprzedniej edycji właśnie chyba te szotony wprowadziliście, nie?
Tak.
To...
Na początku tak w drugi czy chyba trzeci dzień, to był w ogóle bardzo fajny pomysł, jeżeli chodzi o te szotony, bo się mega przyjęło i na tej edycji będzie to od samego startu, więc zachęcam ludzi do robienia tych szotonów, bo no, fajnie się to ogląda po prostu na kanale KITHC.
O.
Sam czekam na te filmiki, bo są fajnie zmontowane i po prostu spoko się to ogląda, nie? Coś takiego innego zawsze.
No, ten format z tymi shotami był bardzo fajny. Z tego co pamiętam, to te shoty pod wieczór wlatywały, co nie?
No i tak będą codziennie te shotony, około 20, 21 jeszcze sobie ustalimy tą godzinę z montażystą, kiedy ma to wrzucać, po prostu będą codziennie filmiki shot on. Gracze mogą nam podsyłać, bo jak ktoś nie wie, co to jest, to jest po prostu, że gracze wysyłają nam swoje klipy u nas na Discordzie i my po prostu z tych klipów codziennie wybieramy jakieś takie klipy, najlepsza akcja, najśmieszniejsza akcja, tam 1000 IQ akcja i takie po prostu randomowe klipy, w miarę takie śmieszne, albo taka po prostu dobra akcja, albo zła, coś takiego, na przykład 0 IQ akcje też. I jeżeli chodzi o to, to zachęcamy do wysyłania i do pokazania się, bo można też fajne nagrody wysłać, bo codziennie tam dajemy hajs za najlepsze klipy, jakieś tam rangi, case'y i pod koniec edycji też wybieramy najlepsze shoty i też są nagrody pieniężne za to, także zachęcamy do udziału.
Co myślisz o tym, że itemy Blazing Pack są aktualnie dostępne do kupienia dla każdego i nie są żadną unikalnością, którą serwer mógłby zachęcać graczy do grania właśnie na tym serwerze?
No to jest właśnie taki temat dość śliski, bo od samego początku tej temy, jak zostały wprowadzone jeszcze za Invicjusza, to były chyba takie bardzo takie rare, nie? Że dużo osób chciało je mieć, dużo osób ich nie miało, miały je po prostu jakieś tam osoby sławniejsze czy coś takiego, czy tam właściciele serwerów. No teraz jest to do kupienia. Czy to jest jakiś jakby spoko, no wiesz, jak jakiś gracz by chciał jakoś się wyróżnić czy coś, no to czemu nie, niech sobie kupi taki przedmiot. Serwery też właśnie dużo tego rozdają, dużo też otrzymujemy od Blazing Packa tych itemów, więc możemy to dać na większą ilość eventów. Ale jeżeli to komuś przeszkadza, <laughs> zawsze sobie może wyłączyć, a mi to osobiście nie przeszkadza. Jak widzę na przykład ludzi, którzy biegają tam w skrzydłach KITHC czy coś takiego po naszej edycji, o, to fajnie wygląda, nie? No ale wiadomo, youtuberzy mają swoje wyróżnienie, nie kupisz skrzydeł youtubera, nie? Więc jak ktoś jest youtuberem, to ma swoje własne skrzydła, też jak ktoś jest liderem, ma swoje własne skrzydła, więc możesz trochę ich wyróżnić, a kosmetyki są wszędzie. To Lunar czy jakiś Badlion, więc tego się nie uniknie po prostu. Jest i dobrze, że ta paczka jest monetyzowana w taki sposób, bo wcześniej nie była i też dużo ludzi na to narzekało, że tego nie było.
Teraz w tym ostatnim czasie właśnie się pojawił też Discord Blazing Packa. No i te kosmetyki w sklepie. No widać, że ostatnio chłopaki coraz więcej robią tu anti-cheat w ostatnim pół roku, półroczu.
Tak, właśnie przez jakiś czas, jak oni to przejęli, przez jakiś czas ta nowa ekipa Blazing Packa, X-Lite, to strasznie tak na początku powoli szło, strasznie topornie, praktycznie nic nie wprowadzali, niby przejęli tego Blazing Packa, miały być zmiany, a tu się okazuje, że no nic takiego za bardzo się nie działo. Ostatnim czasem dopiero to jakoś tak mocniej ruszyło właśnie za sprawą tego antycheata, tutaj jakiś nowy Discord, Ja też tak nie śledzę tego community, jak kiedyś śledziłem cały czas, ale no widzę, że coś tam się zmienia, coś tam się dzieje. Szkoda, że tak późno. Mogli to wiele wcześniej zrobić. Jakby to zrobiło wiele wcześniej, byłoby lepiej. No ale lepiej późno niż wcale, nie?
To racja, szkoda, że tak późno, ale no niech się rozwijają chłopaki, niech tam reklamują, żeby coraz więcej graczy na te 1.8 przychodziło.
No tak, może jakby to zaczęli wcześniej robić, to by tyle gildii się nie zamknęło, tak jak mówiłem o tym wcześniej.
Mhm.
Jak się te gildie pozamykały, może by liderzy nie przestali grać i jakoś to trzymali lepiej. Może po prostu było lepiej, ale to takie dywagacje, to nigdy nie dowiemy się, jak będzie.
Dobra, a skoro już poruszyliśmy temat o tym właśnie zespole Blazing Packa, no to spytam cię, co sądzisz o właśnie obecnym zespole Blazing Packa, no i jak o całej paczce?
Co sądzę? No znam już chłopaków dość sporo, jeszcze z X-Lite'a, jeżeli mówimy tutaj o zespole takim, który się udziela, czyli tam Botelerek, Fans, Easy czy Pieprzyk. Easy'ego poznałem najpóźniej. Nie no, jakby wiesz, żadnych takich większych spin do nich nie mam. Zawsze jak coś tam trzeba było wyjaśnić, czy coś, to do nich podchodziłem. Trochę mnie denerwowało to, jak wcześniej oni nic nie robili praktycznie z Blazing Packiem, albo robili mało. Teraz trochę to ruszyło. Ale co więcej mogę powiedzieć? No, jakbym był liderem gildii, to może bym się bardziej denerwował na to, że to tak wszystko powoli idzie, ale no tak jak my z KITHC raz na jakiś czas startujemy i coś tam potrzebujemy od nich, to też po wielu prośbach, ale w końcu da się od nich coś uzyskać, coś tam na przykład chcemy dodać na serwer, właśnie dużo od strony technicznej rzeczy, na przykład coś tam z antycheatem jak próbowaliśmy robić, to też próbowaliśmy współpracować z tym z Blazing Packiem i jeszcze jak nie było tego antycheata, żeby eliminować tych cheaterów, no i trzeba było się trochę do nich dobijać, ale finalnie efekt był taki, że udało nam się niektóre rzeczy powprowadzać. Więc spoko. Jakby poprzednią ekipą Blazing Packa jakoś było inaczej, jakoś tak z Invicjuszem on był zawsze taki bardziej do ludzi, nie? Że można było wejść, pogadać, coś tam pośmieszkować. Invicjusz był bardzo, jest dalej w sumie, bardzo, bardzo w porządku, bo tam widziałem, że też Craftcora stawia na nogi. Lepiej mi się zgadało z tamtą ekipą, ale ta też nie jest zła. No, nie mam co na nich narzekać, jeżeli o to chodzi.
Okej, dobra. A co sądzisz o aktualnych dozwolonych mnożnikach graczy na Blazing Packu oraz czy wy jako KITHC kiedykolwiek stosowaliście takie mnożniki?
Jeżeli chodzi o to, to my jako KITHC nie mieliśmy nigdy problemu ze zdejmowaniem maski, tak jak niektóre serwery miały, bo nam nigdy maski nie zdjęto.
My używamy mnożnika takiego, jaki jest narzucony przez Blazing Packa, maksymalny. Nie musimy go używać, ale go używamy. Każdy serwer używa tego mnożnika, tylko po prostu niektóre serwery używają go aż za bardzo i dlatego wtedy Blazing Pack musi ingerować. A jest to spoko, bo właśnie tak jak mówiłem wcześniej, ludzie strasznie patrzą na to, że jest tam 1000 graczy czy coś takiego na serwerze, że musi być ta maska, a jak już ta maska spada, to się ludziom magicznie odechciewa grać, nie? A wiesz, wszystko na serwerze jest dobrze, wszystko funkcjonuje bez żadnych problemów, nagle tylko spada maska i ludziom się odechciewa.
Dopowiem jeszcze tutaj do tego pytania, bo chodzą plotki, że jest to mnożnik 1,75. I czy się mylę, czy jest mniejszy, czy jest większy?
Czyli jeżeli pytasz, to nie jest nigdzie podany, bo nawet nie wiedziałem, że nie jest nigdzie podany, <laughs> jaki jest aktualny.
Hmm?
Jest on mniejszy i tyle.
Mhm. Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Wiesz, trzeba jak najwięcej z ciebie wyciągnąć, nie?
No, może się postarać, nie? Coś tam zawsze mogę zlikować, ale też w granicach rozsądku, bo później może być problem. <laughs>
<laughs> Dobra. No to co? Już przejdźmy do w sumie ostatniego pytania, a potem przejdziemy do takiej minigierki. Powiedz mi, co w ogóle uważasz o płaceniu za paczkę Blazing Packa? Czy według ciebie kiedyś to było spoko? Jak patrzysz na to dzisiaj?
No jeszcze przed anti-cheatem były opłaty za Blazing Packa. W sumie opłaty to się pojawiły niedługo po tym, jak nowa ekipa przejęła paczkę. Kiedyś tego nie było. Troszeczkę to jest minus, bo moim zdaniem za paczkę, skoro jakby dostajesz tą paczkę, ktoś tam nad nią pracuje, to powinieneś chociaż trochę za nią zapłacić. Nie mówię, żeby były takie ceny jak teraz, bo teraz to jest no, troszeczkę za dużo. No dobra, no, jest po prostu za dużo, nie? Ale jeżeli chodzi o opłaty, a serwery też jakby płacą za to, żeby po prostu być na tej paczce, ale właśnie problem jest z tym, że kiedyś jak nie płaciły, to też nie promowały tej paczki, nie? Mało było takich akcji. Chyba taka największa, najgłośniejsza akcja z promowaniem paczki to było, jak Arivi kupiło Xayoo na streamy. To chyba była jedyna taka największa akcja, bo innych to... No może jeszcze jak X-Lite był i był Pajalok, streamował chyba z Guciem, to może jeszcze coś takiego było. No ale moim zdaniem te pieniądze mogłyby przejść na przykład na cele promocyjne, nie? A niekoniecznie na przykład, albo chociaż część tych pieniędzy mogłaby przejść na cele promocyjne, a część na rozwój paczki, bo wiadomo, że za darmo to kiedyś robili, teraz już tego nikt nie chce za darmo robić i się nikomu nie dziwię i sam za darmo bym nie chciał tego robić, bo to jest bardzo dużo roboty, więc można coś z tego płacić, jeżeli chodzi o paczkę, ale uważam, że aktualne ceny są za wysokie.
Okej, dobra. To co, przejdźmy do minigierki. Jest to minigierka typu szybkie strzały.
Okej.
Coś może pewnie o tym wiesz, bo tam widziałem.
Coś słyszałem, coś gdzieś byłem.
Nie są takie typowe, wiesz, typowe pytania związane z Minecraftem czy Blazing Packiem, są też takie z wiedzy ogólnej.
<laughs> Okej.
No i co, no możemy przejść.
Zobaczymy, co wiem. <laughs>
Dobra, powiedz mi, McDonald's czy KFC?
KFC.
O, okej. MCPvP czy Only PvP?
Only PvP.
Sety diamentowe czy żelazne?
Żelazne.
Kebab czy pizza?
Pizza.
Krokiety czy schabowe?
Schabowe, bo krokiety to kanibalizm.
Niwer czy Siembon?
Siembun.
Cyramek czy MWKX?
Oj, obydwoje. <laughs>
<laughs> Nie, musisz się zdecydować tutaj na jednego.
To wybieram Cyramka.
Cyramka, dobra. Okej, to na tyle w sumie. Tobie bardzo dziękuję za udzielenie odpowiedzi na te pytania.
Dzięki bardzo za zaproszenie. Pozdrawiam wszystkich.
A was, widzowie, odsyłam tutaj do komentarzy oraz na mojego Discorda. No i co, zapraszam was na edycję KITHC, która odbędzie się już w ten piątek o godzinie 19. No i co, no, trzymajcie się, zostawcie lajka, suba, no i do zobaczenia na edycji kithc.eu.
Widzimy się z fartem.